Pierwszym objawem ciąży jest zatrzymanie miesiączki, to znaczy w czasie, kiedy pacjentka się jej spodziewa, miesiączka się nie pojawia. Najczęściej wtedy pacjentki robią test ciążowy z moczu, taki dostępny w aptece, który pokazuje dwie kreski i wtedy to już jest dla pacjentki sygnał, że jest w ciąży. Kolejnym objawem ciąży może być bolesne napięcie piersi. Pacjentki zgłaszają również fakt częstszego odwiedzania toalety, dlatego że macica rozrastająca się i bardziej ukrwiona, ona jest taka, my mówimy na nią, że jest atłasowej szorstkości. Ona powoduje właśnie nacisk na pęcherz moczowy. Dodatkowym objawem ciąży jest również takie uczucie senności. To również jest spowodowane grą hormonalną i tym, że natura przygotowuje nas i już na tym nawet najwcześniejszym etapie ciąży powoduje, że całą energię, jaką pochłaniamy razem ze spożywanymi pokarmami, mamy przeznaczać nie dla siebie i nie na swoje potrzeby, tylko właśnie na rozwijającą się ciążę, żeby zapewnić jej maksymalne, najlepsze warunki. Tak powinno być. Jest to związane z faktem, że miesiączka bierze się ze złuszczania błony śluzowej, jaka jest wewnątrz w jamie macicy. Pojawiająca się ciąża wypełnia tą jamę macicy, przykleja się do endometrium, to endometrium niejako zanika. W związku z tym nie powinno być plamień czy krwawień, dlatego że nie ma skąd. Pacjentki, które mogą mieć delikatnie odmienną budowę, która nawet nie będzie przez nas dostrzegalna wcześniej. I to endometrium, zanim jeszcze pęcherzyk ciążowy wypełni całą jamę macicy, to to resztkowe endometrium gdzieś tam się będzie złuszczało, dając właśnie objawy plamienia i krwawienia. Zdarza się czasami, że pacjentka przychodzi i mówi, no miałam te wszystkie dolegliwości, byłam z tym pogodzona i nagle one się skończyły. To też jest taki objaw niepokojący i zdarza się, że my wówczas, próbując zweryfikować te zgłaszane przez pacjentkę dolegliwości, czy też ich brak, tak, ich zanik w pewnym momencie, okazuje się, że ta ciąża przestała się rozwijać, nie rozwija się prawidłowo, albo po prostu obumarła i stąd jest nagły zanik tych wszystkich dolegliwości. Poza tym wszystkie inne nagle i silnie pojawiające się objawy, takie jak chociażby ostre bóle brzucha, czy bóle głowy, mroczki przed oczami, uczucie ogromnego osłabienia, czy obfite krwawienia z dróg rodnych, to z całą pewnością są te objawy, które są nieprawidłowe i które powinny zmusić każdą pacjentkę na jakimkolwiek etapie ciąży do tego, żeby zgłosić się do lekarza.
Nie wszystkie. Te dolegliwości ciążowe to jest pewna średnia, którą lekarze ginekolodzy opracowali na podstawie swoich obserwacji i na podstawie doświadczeń. Natomiast średnia mówi o tym, że będzie jakaś grupa pacjentek, które te dolegliwości będą miały albo słabiej wyrażone, albo nie wszystkie. Tak samo jak będzie pewna grupa pacjentek, które będą mogły mieć te objawy wyrażone w sposób dużo bardziej nasilony niż ta średnia, niż spodziewana średnia. Ale znaczy to również to, że będzie grupa pacjentek, które tych dolegliwości mogą w ogóle nie zgłaszać, oprócz tylko zatrzymania miesiączki. Przede wszystkim to, co daje pacjentce sygnał i znak o tym, że prawdopodobnie jest w ciąży, to brak miesiączki. Aczkolwiek są też pacjentki, które starają się wcześniej o ciążę, monitorują owulację, spodziewają się, że mogą w tej ciąży być i zanim ten brak miesiączki nastąpi, czyli na parę dni przed spodziewaną miesiączką, a w zasadzie można powiedzieć przed niespodziewaną miesiączką, robią już test ciążowy z krwi, czyli oznaczają hormon beta HCG w surowicy. Ten hormon pojawia się na początku ciąży i utrzymuje w coraz to rosnących stężeniach w pierwszym trymestrze. W związku z tym jego podwyższone wartości nawet na kilka dni przed spodziewaną miesiączką będą świadczyły o tym, że pacjentka jest w ciąży.